Dzień dobry, kochani, Dorota Brejza.
Krzysztof Brejza.
Kochani, spotykamy się, ponieważ dzisiaj PiS celebruje aferę wizową PiSu. Kaczyński ze swoją ekipą <laughs> zorganizowali marsz w obronie afer wizowych PiS. No, niby protestują przeciwko migracji, ale ja mam wrażenie, słuchaj, że oni żerują na niepamięci Polaków i liczą na to, że w dobie rozwoju mediów społecznościowych, tej infosfery, która polega na tym, że każdego dnia jesteśmy zalewani tysiącami różnego rodzaju informacji, że Polacy chorują na amnezję. I Jarosławowi Kaczyńskiemu się wydaje, że na skutek tego natłoku różnych informacji, wydarzeń, już po tych 2 latach od utraty władzy przez PiS, ludzie zapomnieli, że równe 2 lata temu wybuchła afera migracyjna, afera wizowa w sercu polskiego rządu, w forpoczcie Rady Ministrów, jaką jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Jak to oceniasz?
Dwie rzeczy bym widziała. Jedna jest taka, że w PiSie zawsze wszystko jest na odwrót. Czyli wiesz, jak PiS coś mówi, to trzeba tego z uwagą wysłuchać i założyć, że jest odwrotnie. No i tutaj to jest też tak właśnie z tym marszem, wiesz, to po pierwsze, a po drugie, no ciemny lud co kupi. To słowa klasyka Jacek Kurski powiedział jakiś czas temu i po prostu to znaczy, że wszystko można ludziom wmówić.
Że traktują ludzi ludziom jako którym można wszystko wciskać.
I to jest taka mechanika działania PiSu, nie? Że się ludziom wszystko wmówi z jednej strony, a z drugiej odwrócenie pojęć, jak sama nazwa Prawo i Sprawiedliwość.
Słuchajcie, no przypomnijmy, ponieważ tę sprawę ujawnił oczywiście posłowie opozycji ówczesnej demokratycznej, zarządów PiS. PiSowcy mówili, że nie było żadnej afery. Natomiast raport NIK-u był druzgocący i ustalenia Komisji Śledczej do spraw afery wizowej były druzgocące. Przypomnijmy, że za rządów PiS Polska wydała ponad 2,8 miliona krajowych wiz pracowniczych. To 48% wszystkich wiz tego typu wydanych w Unii Europejskiej w tym czasie. Prawie połowa wiz w całej Unii Europejskiej. W 4 lata rząd PiS wpuścił do Polski 3 600 000 osób. Po wybuchu wojny, po agresji Rosji na Ukrainę, wydanych zostało 1800 wiz zarządu PiS dla obywateli Rosji. Rosji, którzy na specjalnych prawach tu przyjeżdżali, zakładali jakąś działalność, potem się rozpieszli, nie wiadomo, co się z nimi stało. I creme de la creme tego, bo oni cały czas straszą Polaków migrantami, budowali przez lata taką politykę, my tutaj jesteśmy twierdzą, nie będziemy wpuszczać ludzi z innych kultur i tak dalej.
Antyunijną, nie?
Antyunijną, ale z drugiej strony No, przeciwną na przykład ludności muzułmańskiej, tak?
Mm.
Ale posłuchajmy. Słuchajcie, to jest szokujące. Według raportu NIK rząd PiS wydał 366 tysięcy wiz dla obywateli państw muzułmańskich i afrykańskich. Setki tysięcy wiz dla ludzi z Afryki, z innego zupełnie kręgu kulturowego niż Polska. I teraz na przykład Filipiny to był wzrost o 16 tysięcy procent, wzrost wydanych pozwoleń na pracę przez rząd PiS. Nepal to jest wzrost o 5800%. Indie wzrost o ponad 3000. Czy nie było czasami afery, że ci ludzie też z Indii przyjeżdżają jako filmowcy z Bollywood jakiegoś?
No nie wiem, czy to jest śmieszne.
Było coś takiego, nie? Cały PiS. Słuchajcie, Pakistan wzrost o 4000%. Ostatecznie komisja wizowa skierowała 11 wniosków do prokuratury wobec też ministra Raua i premiera Morawieckiego. No ale bohater dzisiejszego marszu, bo dzisiaj ci ludzie maszerowali, najbardziej twardziej z twardych aktywistów PiS, maszerowali w obronie chyba Piotra Wawrzyka, tak? Bo Piotr, tak mi się wydaje, że Piotr Wawrzyk jest taką twarzą tej polityki migracyjnej, jak Mateusz Morawiecki przecież zapowiadał, że będzie chciał utworzyć takie stanowisko koordynatora do spraw obrony Polski przed migracją.
Tak? Mm.
Wydaje mi się, że Piotr Wawrzyk
No tak, to postać kluczowa. No, ale ja widziałam takie, wiesz, zdjęcia z tego marszu, to tam niewiele tych ludzi się zebrało, nie?
ma specjalne kompetencje moralne i no ale wykadrować można wszystko. Widziałeś, że to co prawda w pierwszym rzędzie posłowie PiS, asystenci, pracownicy biur, no ale no jest kilka flag tam u góry, nie?
Mm. Tak z 200 osób było, nie?
Nie. Słuchajcie, śmiejemy się, ale to jest tragiczne, tak jak Dorota powiedziała. Znaczy oni liczą na to, że mamy amnezję, że my, jako uczestnicy życia publicznego, życia społecznego w Polsce będziemy zapominać. I zapomnijmy, co oni robili i oni będą wkręcać jakby swoją narrację, ale trzeba o tym mówić.
Mhm.
Na tym polega bitwa o prawdę. I ta afera wizowa przecież jest jedną z takich głównych afer pokazujących nieudacznictwo i hipokryzję ich.
I hipokryzja też, nie? Z jednej strony. Mhm.
Z jednej strony przecież to była afera, która pokazywała właśnie tą pisokryzję, że nadawali na migrantów, ale jak można było robić kasiorę, no to te kasiorę tam robili sobie na lewo. Ale z drugiej strony,
Ale w ogóle zobacz, oni są tacy jakby tak, zobacz, na przykład dokładnie tak samo jest z postkomunizmem, nie? To znaczy nienawidzą postkomunizmu deklaratywnie, a jak już sami mają z tego, no, ale jak już sami mogą z tego czerpać, to jakby więc ta, no dokładnie, więc jakby tu jest tak samo, prawda?
jak tam Stachu Piotrowicz może w czymś pomóc po nocy. Tak. Albo pójda może tam srebrem zadbać w otoczeniu.
Nadają na imigrantów wtedy, kiedy ta korzyść polityczna ewidentna będzie dla nich no, widoczna, powiedzmy, w sondażu czy w wyborach, które chcą wygrać, bo chcą rodzić strach czy coś, takie emocje, jak to było w 2015, nie?
Mhm. Mhm.
A finalnie jak mają robić na tym interes, to zapraszamy, nie?
No ale to jest tak jak, słuchaj, te deklaratywne podejście do reparacji. Że oni nadają, przygotowywali raporty na użytek wewnętrzny tak naprawdę, bo to się niczym nie skończyło z ich strony konkretnym, jeśli chodzi o reparacje.
Mhm.
A do kogo oni teraz tak się łaszą? Z kim się spotykają? No przecież robią politykę z ultrasami antypolskimi, jaką jest partia AfD. Przecież ci ludzie z AfD atakują Polskę za to, że Polska rozważa wystąpienie w sprawie reparacji, że trwają jakieś prace analityczne.
No i tam...
I oni z jednej strony na użytek wewnętrznej kampanii opracują tobie raport, wyliczą tobie straty miliardowe, ludziom będą robić wodę z mózgu i będą budować taką politykę wewnętrzną, że oni walczą, a z drugiej strony, kiedy trzeba gdzieś zawalczyć na zewnątrz, to pojadą akurat do tych, albo będą się fotografować z tymi, którzy Polskę najbardziej atakują na rynku niemieckim, czyli neonazistowską, proruską AfD.
Mhm. Znaczy, wiesz co, mi się wydaje, że każdy człowiek, który jest uczciwy, ma w sobie taką potrzebę spójności, nie? Czyli jakby tego, żeby twoje działania, twoje deklaracje były raczej spójne. Wiadomo, no nikt nie jest idealny i się czasami jakieś tam odstępstwa zawsze u każdego będą zdarzać, ale po prostu u nich jest autentycznie wszystko na odwrót. Ja mam wrażenie, że ci ludzie albo nie mają takiej potrzeby spójności w ogóle, albo są tak cyniczni, że to wiesz, o jaką potrzebę spójności mi chodzi, że mniej więcej mówisz to samo, robisz to samo, no mniej więcej przynajmniej.
No ale to jest, no dobrze, ale to jest... No bo inaczej będzie się źle czuć, nie? No po prostu jakoś będzie tobie psycha pękała, nie?
No tak, bo po prostu czujesz się po prostu kłamcą, oszustem, no i no halo, no niespecjalnie.
Tak.
No poza tym wiesz, no ci ludzie też...
No ale poczekaj, no to oni robią to z głupoty czy z cynizmu?
Wiesz co,
Czy jest tak, że część robi z głupoty, a część robi z cynizmu?
ja myślę, że większość robi to dla pieniędzy po prostu, ale myślę, że oni to po prostu może jakoś, nie wiem, wypierają.
Okej. Słuchajcie, jednym słowem, mieliśmy do czynienia dzisiaj z wielkim pokazem samokrytyki i chcielibyśmy niezwykle docenić ludzi PiSu, że oni mieli odwagę wyjść,
Padało.
padało, a oni szli po prostu w obronie Piotra Wawrzyka na twardo. <laughs> Raport tygodników, komisja śledcza, zawiadomienie do prokuratury. Setki tysięcy z Afryki i z państw muzułmańskich, oni idą na twardo, nie? Doceniamy naprawdę zapał Jarosława Kaczyńskiego, no odwagę w odwracaniu pojęć, w ogóle nazwanie tego ugrupowania Prawo i Sprawiedliwość, kiedy się okazało, że to było najbardziej złodziejskie, prokorupcyjne ugrupowanie w historii wolnej Polski, nie mające nic wspólnoty ze sprawiedliwością, tylko ukrywanie jakichś swoich wałków i robienie <laughs> ogromnej korupcji we wszystkich resortach, gdzie się dało, lewe fundacje, stowarzyszenia, wyprowadzanie kasy i prokuratura, która działa jako Agencja Ochrony Złodziejstwa. Szacun, naprawdę nazwać takie ugrupowanie, no to trzeba mieć polot. Natomiast, żeby robić marsz, kiedy odpowiada się za wielką aferę wizową, przyjęło się do Polski setki tysięcy ludzi z Afryki, państw muzułmańskich i doprowadziło się do wielkiej afery korupcyjnej w MSZ, najlepszym ministerstwie, które powinno być świadectwem jakości polskiego aparatu urzędniczego.
Oni doprowadzili do afer we wszystkich ministerstwach, bo tam wiadomo, było Ministerstwo Rolnictwa, Ministerstwo Sprawiedliwości i tak dalej. No, standardy PiSu. Kradli, robili wałki wszędzie, nie? Nawet w KPRM, w RCL. Ale w MSZ, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, każde państwo ma taką swoją perełkę i tą perełką jest służba dyplomatyczna. Oni nawet zalęgli korupcję w MSZ i doprowadzili to do afery wydawania lewych wiz przez jakichś ludzi od Wawrzyka. Po prostu coś obrzydliwego. I oni dzisiaj idą w obronie tej afery? Oni mówią o migracji, o odpowiedzialności, o wiedzy, o kompetencjach, o swoich kompetencjach moralnych. Ale mamy też dobre wiadomości. Jak donosi premier Tusk, nie będzie Polska objęta mechanizmem relokacji migrantów. To są najnowsze wieści z Unii Europejskiej. I zauważcie, silna granica, miliony na wzmocnienie granicy, zmiany polityki azylowej. Jak bardzo nasza ekipa, jak bardzo rząd był krytykowany za to, że zaostrzyliśmy politykę azylową na granicy wschodniej. I teraz wyłączenie Polski z tego mechanizmu relokacyjnego. To jest klucz dbania o bezpieczeństwo Rzeczpospolitej, Polski, Polaków i jesteśmy z tego dumni. I będziemy o tym głośno mówić i będziemy przypominać takich ludzi jak Piotr Wawrzyk, którego Jarosław Kaczyński już tak bardzo szybko potem zapomniał. Pamiętasz, jak już nie wiedział, kto to jest?
No tak, tak. Twierdził chyba, że on nie zna, nie?
No chyba już nie zna, ale to Wawrzyk mu TikToka zakładał chyba, tak? Czy Instagrama?
TikToka.
TikToka.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pozdrawiamy.
Witam wszystkich TikTokowców. Moja niespodzianka dla wszystkich.
Dzień dobry. Serdecznie pozdrawiam. Serdecznie pozdrawiam wszystkich użytkowników i tych, którzy nas lubią, i tych, którzy nas nie lubią, ale dobrze, że jesteście aktywni, że chcecie mieć informacje, że się wymieniacie informacjami. Gratuluję i jeszcze raz pozdrawiam.